Siemaneczko, z tej strony eRTe GaMeR i witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku Zagrajmy w Rustlera, moi kochani. Jak widzicie, jesteśmy w tym samym miejscu, gdzie, gdzie kończyliśmy ostatni odcinek. Tu mamy jakiś nowy dom. Tu mamy jakąś nową misję pierwszą i chyba do niej podejdziemy. To chyba do tego grabarza będzie misja, jeżeli ja tu się nie mylę, więc zajrzyjmy, bo to jest bardzo bliziutko. Gdzie my to mamy? Tutaj troszeczkę jeszcze wyżej, dokładnie, o. Docieramy i zaraz zobaczymy, co ten grabarz ma tutaj dla nas ciekawego. Gorączka sobotniej kosy. Znalazłeś to, czego szukałeś wśród umarłych? A nie, nie jesteś z gangu plażowniaków, ale wyglądasz, jakbyś już był martwy w środku. Nadasz się. Jest taki chłystek, który ciągle zapycha mój ulubiony wychodek. Masz, włóż to i wystrasz go, aż się <laughs> obsra. No dobra. Okej, dobra. Naciśnij tabulator, aby straszyć ludzi. <laughs> Dobra, okej. Daleko ten ziomeczek jest na tej strzałeczce? Chyba nie, już tutaj widzę go, dobra. Podbiegniemy. Jak to się straszy tych ludzi? Zobaczymy. Tu się chłopaki leją. Dobra, straszymy typa. Bu. A. Dobra, okej. I co, to wszystko? Zgłoś swój sukces grabarzowi. Ty, no to co, co to była za misja? Praktycznie żadna misja. Nie no, musi być jakaś kontynuacja chyba, no niemożliwe, żeby to było takie krótkie. Zajrzyjmy dalej. Dobryś, kurde, aż stąd słyszałem, jak cieknie mu po portkach. A nuż zrobiłbyś dla mnie coś jeszcze? Jest taka grupa, y, gang plażowiaków. Bo lubią łazić po wybrzeżu i kroić nieświadomych frajerów. No i tego, podobno trudno się z nimi ostatnio współpracuje. Na przykład y, przy pozyskiwaniu zwłok. Nie żebym coś na ten temat wiedział, y, weź ich spłosz. No dobra, to kradniemy mu furę w takim razie. Na wozie. Dobra, okej. Na wozie to jest ten, myślałem, że to jakaś nazwa tego wozu konkretna, ale nie. No co, odpalamy, jedziemy za strzałką. Jakiś gang plażowiaków trzeba przegonić. Od razu sobie trupy zgarniemy może. Dobra, chyba że nie będziemy mogli, mogli ich walić, tylko po prostu ich straszymy. Gdzie te plażowiaki? Dobra, jest. Mamy to. Wysiadamy i grzejemy.
Czołem, jestem śmierć. Zaniechajcie dręczenia chłopów z wioski. Co to odwalasz, świrze? Nie nabiorę się na to. Nie jestem tępy. Patrz, moja kosa też nie. Cóż, im więcej martwych, tym bardziej jestem przekonujący. Zostaniecie przestrogą dla innych, <laughs> okej? Czekajcie sobie, tylko wezmę tą, tą, tą broń, kosę. Okej, mamy to. Kosą się mogę bronić? Właśnie nie mogę kosą bronić, dobra. Ty czekaj, bo ja nie potrafię w ogóle tą kosą bić. Jak, jak to się tą kosą bije? Dobra, tak. Coś tutaj strasznie dziwnie y, mechanika walki działa, muszę wam powiedzieć. Nie do końca ogarniam tą mechanikę walki. Może muszę coś tam, jakąś opcję zmienić w tym, w ustawieniach, bo powiem szczerze, no pa. Zaraz przegram. No. Jakoś totalnie nie potrafię, nie potrafię totalnie walczyć, no, w tej grze. Nie kumam. Dobra, zaraz tutaj do was wracam, w tym samym momencie będziemy. No i witam was na moim pięknym rumaku. Pancerni koń, tak zwany. I wjeżdżamy w nich. Dobra. To, to już wszystko słyszeliśmy. Będziemy ich rozjeżdżać koniem. O, zablokowałem się o ten, o parawan. Czekajcie, muszę zejść w takim razie. Dajcie mi jakąś tą halabardę. Jak to do końca działa ta walka? Muszę to w końcu zrozumieć. Dobra, jednego tak zdjąłem, drugiego mieczem ściągnę, trzeciego też mieczem ściągnę. Dobra, to teraz muszę, to znaczy teraz muszę znaleźć bandytów, których faktycznie przestraszę. Okej. Czyli tych ziomeczków zabiję. Właśnie kosą się trochę ciężko bije, ale mieczem jak najbardziej spoko. Mieczem i tarczą, bo szybko, szybko te ataki wychodzą, patrzcie. Dużo marnują energii, ale szybko się macha, a tą kosą to jak kliknę, no to tak, czekajcie. Klik, no niby działa, no. Teraz już nie. Po prostu dużo energii potrzebuję, żeby rzucić tą kosą. Dobra, kumam. Dobra. Straszymy. Hejka, przyszedłem po twoje życie. A, to coś zabiło naszych chłopaków. No, to nie to coś, tylko to jest śmierć, panie. Wjeżdżamy tu koło strażnika. No cześć. A więc prawdę po wsi mówią, w nogi to śmierć. Dobra. Jeszcze jakiegoś jednego musimy przestraszyć ziomeczka. Tu jest jakiś ziomeczek jeszcze jeden. I go myk. Co tam? Dobra, okej. Mamy to, moi kochani. Chłopy przestraszone. No to grzejemy teraz do grabarza. Zaliczyć misję.
O, tutaj stąd właśnie tego pancernikonia wziąłem. Wow, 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 co tu się wydarzyło? Dobra, grzejemy w takim razie. Tutaj mamy już tego grabarza. Zajeżdżamy do chłopa. No i jak poszło? Udało mi się ich wy- nie wypaść z roli. Nieprędko będą znowu plażować. Fantastycznie, twoja zapłata. Zatrzymaj też strój. Do twarzy ci w nim. No i spoko. dwieście sztuk złota. I mamy strój grabarza. Elegancko. No dobra. Weźmiemy jakąś kolejną misję może, bo ta grabarzowa jakaś taka była dosyć nudna, muszę przyznać. Pojedźmy sobie po jakąś inną misję. Zobaczymy, co tam jeszcze proponują. Mamy jeszcze tego lichwiarza jednego chyba. I mamy chyba jeszcze jednego tego całego kapłana. Może tego kapłana teraz ogarnię, bo on miał taką śmieszną misję ostatnio. Czy to ja muszę teraz... A nie, tutaj dobra. Myślałem, że to nie, to nie kapłan, coś innego tu będzie. Co to będzie? Gaj i Święty Graal. Przy odpowiednio brzęczącej zachęcie mogę podzielić się interalną plotką. Zabrzęczeć to zaraz mogą twoje zęby. <laughs> Zachęcony? Hmm, cóż, powiedzmy, że pierwsza będzie gratis. Co ty na to? Będzie pan zadowolony, albo nie nazywam się Jakub Plotka, założyciel Plotpolu. Zamieniam się w słuch. Nie tak dawno temu banda świętoszkowatych rycerzy paradowała sobie po mieście. No i wyobraź pan sobie, że poszeptywali konspiracyjnie o jakimś świętym gralu schowanym w okolicznej dziczy. Nie wiem jak tobie, ale mi to brzmi jak skarb. Okej, poszukaj grala. Dobra, czekaj, gdzie to muszę jechać? Aha, mam tu jakieś zaznaczone punkty. Raz, dwa, trzy. No i mamy tam pojechać. No dobra. Ciekawa misyjka. <laughs> Zagrzechotać to mogą zaraz twoje zęby. Kurde, koleś się nie patyczkuje, po prostu wjeżdża na grubo. Mamy to. Hmm, no grala to tu nie widać. Dobra, to na szczęście nie muszę nic więcej robić, tylko muszę po prostu zajechać na to miejsce, więc spoko. Jedziemy zatem w drugie miejsce. Zobaczymy, czy tutaj coś się pojawi. Uważaj, chłopie, bo się mogę przetrącić niechcąco. O, jest coś niebieskie. Widzieliście gdzieś może jakiś święty Graal? Też go szukasz? Nie potrzebujemy konkurencji. No i walka. A, pancernikon, to możecie mi zrobić, ta? A, pa, zwalili mnie. Kurde, zwalili mnie z tego. No dobra, to pa. Halabarda. Jedziemy z nożykiem.
Leżeć. Ty, ale mnie, ale mnie obił. Pół, pół życia mi obił. Kurde, jak oni tutaj strasznie biją, ty. What the fuck. Już padam. Huh. Muszę jakoś chyba coś zrobić, żeby lepiej walczyć. Hmm, hmm, hmm. Dobra, muszę się gdzieś uleczyć teraz. Tutaj jestem. Daleko strasznie. Potrzebuję jakieś leczenie złapać. Jest jakieś leczenie gdzieś? Może tutaj będzie w tych, tych, tych beczkach. O! Dobra. Ty, ten mnie znowu chciał dźgnąć, ale nie trafił na szczęście. Nie, no ja nie ogarniam tej, tego, tej mechaniki tej walki, naprawdę, kurde. Nie, nie zrozumcie mnie źle, ale coś tutaj z tą mechaniką walki coś nie działa, naprawdę, zobaczcie. Nie, no nie, nie jestem w stanie zabić dwóch gości, nie, naprawdę. Nie rozumiem tego. Nie rozumiem tej gry. Podejście drugie do tej misji, moi drodzy, zobaczymy. Ja muszę coś ulepszyć chyba, kurde. Obrażenia, punkty życia. pięć punktów mniej wytrzymałości, przeżywamy. To może, że będę miał ten. A, za trzy dopiero. Jeszcze raz. Okej. Pa, zrzucił mnie, dobra. Muszę może bardziej właśnie unikać tak w ten sposób. Dawaj. O, pół życia mi za... Co, co tu chodzi? Dobra, tego zabiłem. Tego z tym życiem też zabiłem, czy jeden został. Ten na, na bossa mnie zabije. Dobra. Pokonałem ich, ale masakra. Ech. Ciężkie te walki są. Teraz mi się przydało gdzieś uleczyć, tak jak wcześniej. Więc tutaj po prostu podjadę do tych beczek. O! Dobra, trafiłem. Dobra, mamy to. Zregenerowałem życie, bierzemy konia, biegacza i grzejemy. Dobra, gdzieś tutaj, gdzieś tutaj. Daleko strasznie.
Mamy to. Stój, nie przejdziesz. Tak, akurat, ja pograla. Zatem dobądź miecza i walcz ze mną, jak na woja przystało. No patrz, no. Skurczy byku. Dawaj. Się zaraz z bełta podzielę. No nie naładowano oczywiście, nie? No standardowo. O kurde. No dajże spokój, nie masz rąk. Łe tam. To rana powierzchowna, walcz tchórzu. <laughs> Ja jebie, weź już nie wstawaj, co? Dobra, to gdzie ten cholerny Graal? Teraz muszę znaleźć rycerzy świętego Grala w ogóle. Mamy kolejną misję? Nie, czekaj. To jest to. Kim, gdzie jest nasz strażnik? Odpoczywa, żałując swoich życiowych wyborów. Jejku, jej, to już trzeci w tym tygodniu, a więc przyłapałeś nas na gorącym uczynku. Jam jest Sir Sajej z Andrzej. Ta oto gorzelnia miała pozostać tajemnicą, znaną jedynie najbardziej zrozpaczonym rycerzom. Złoto porobi mi dziury w pamięci. Och, och, wybornie. Dorzucimy nawet darmową butelkę naszego wyśmienitego świętego Grala z pierwszej partii. Maniek, czy mnie oczy nie mylą? Czy my żeśmy znaleźli nielegalną gorzelnię? Trzeba to zgłosić. Błagamy, pomóż nam, Straż Miejska niechybnie zamknie nam interes. My zaś jesteśmy zbyt rycerscy, by ich powstrzymać. No dobra, musimy się teraz ze strażakami lać. Chodź tu, patrz, uciekł mi, no. Mam za wolnego konia chyba, chociaż nie no, jakoś tam ich doganiam. Tu na skróty. I lejemy dziada. No, dawaj, dawaj, dawaj. O Jezu, no ja nie potrafię w tą grę walczyć, naprawdę, no. Dajcie spokój, a ten drugi ucieka mi, nie? Tam do miasta. No, fajnie, fajnie, chłopaku, fajnie. Jedziemy stąd. Ten drugi mi ucieknie. A ten bystruż, patrzcie, jaki szybki jest ten z tych strażników. Może go dogonię, on też sobie tak pędzi. Trudna ta misja, kurde, powiem szczerze, no. Jezu, jeszcze się rozbiłem o ten, o karetkę. No, tamten mi zabrał sporo czasu. Porażka, dojechali do miasta, no. Lipa. Ciekawe, gdzie jest punkt kontrolny. Mam nadzieję, że przy tych gościach tam, co rozmawiałem z nimi. Tak, dobra. Okej. Dobra. Mamy przegadane to. Jezu, dobra, dostał.
Zaraz mu konia zabiję, kurde, tym koniem muszę jechać. No dawaj. Koleś się samym mieczem broni, nie? Dobra, mam zero życia. A tamten mi ucieka. Hmm. Jak to teraz go dogonić z zerowym życiem? Nawet nie ma co walczyć. Już blisko miasta jest. Może go dziabnę jeszcze raz. No. O, zblokował się. No, fajnie, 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 chłopaki, fajnie, naprawdę. Dobra. Okej. Walczysz ze mną? Walczysz ze mną. Ja miał naładowaną kuszę, bym go zabił, nie? Ale nie mam naładowanej pewnie kuszy jak zwykle. Zostaw mnie, człowieku, zostaw mnie. Na szczęście nie idzie do miasta, więc mam spokój. No nie da się przeładować kuszy nawet, kurna. Ja pierdykam, ale ta gra jest ciężka, ty naprawdę pod tym względem. Z tą kuszą to jest masakra. Dobra, odejdź ode mnie. Wypad. Nie, przeładujmy tą kuszę naprawdę. Ech. Dobra, jakoś się udało. Mam zero życia jak zwykle. Ta regeneracja życia jest potrzebna koniecznie. Nawet chyba teraz zresetuję te umiejętności, poczekajcie. Za sto sztuk złota wyzeruję. Dawaj. Dawaj tu regenerację. I przeładowanie w biegu. Dawaj, bo po prostu. Już wiem, co jest bardziej potrzebne. I to, że nie mogę zginąć też, no ale dobra. Na razie życie weźmiemy. Większe. To jest jakiś dramat. Co, leczy mnie to? No leczy mnie, dobra. No, życie się regeneruje. Kusza będzie w biegu też się regenerowała, będzie mi trochę prościej chyba. Naprawdę, czasami powiem wam szczerze, z tymi misjami. O! Podkowa. Dobra. Zebrano trzy na dwadzieścia, zbierz jeszcze dwie. Jedna jest tam u tych dziwaków, więc będę miał już cztery. Jeszcze jedna da mi punkt umiejętności, więc zarąbiście. Siemaneczko, ziomy. Już jestem z powrotem. Wezmę tego placka przy okazji. O! Placka, podkowę, bełty. Idziemy do nich.
Niechaj niebiosa mają ci w swojej opiece. Tuż się przekonałeś, strażniku, do prowadzenia swojej misji? Zdecydowanie. Jest nam niemożnie głupio za zawracanie twojej dzielnej głowy. Proszę przyjmij tę rekompensatę. A skoro znasz już naszą tajemnicę, wstąp tu czasem. Twoje wyjątkowe usługi mogą jeszcze okazać się niezbędne. No dobra, dwieście sztuk złota zdobyłem. Co prawda sztuwę straciłem na ulepszanie, no ale dobra, trudno. Mam dwa punkty dostępne, mało bardzo. Ale to sobie ogarniemy. Dobra, mamy tutaj kolejne misje u nich do tego dobrania. Wciśnij E, aby rozpocząć aktywność porywacz zwłok. No zobaczmy. Zbierz zwłoki. Jest tam pokazany, mam czas, jaki mam na zrobienie tego, dobra. Zobaczymy, jak to wygląda. Tak przy okazji, bo to i tak dzisiaj będzie taki odcinek też taki krótki. Dwie misje nam wpadły. Więc sobie jeszcze ogarniemy tutaj taką mini aktywność właśnie ze zbieraniem zwłok. Zobaczymy, jak to działa. Przesuń się, ziomuś. Dobra, mamy tutaj zwłoki. Dostarcz zwłoki na cmentarz. No, czyli to jest tak czasówka zbierz plus dowieź. Kurde, kiepsko, no ale dobra. Ops, sorry. Sorry, sorry. Już jestem na miejscu. Poziom ukończony. Zbierz zwłoki, dwie sztuki. No a teraz w dwie różne strony. Nie, nie chcę mi się tego robić. Nara. Szkoda mi czasu. Tu mam jeszcze jakiś wyścig, misję główną. Dobra, wiecie co? Sprawdzimy ten wyścig jeszcze. I potem sobie zakończymy. Wiemy, że jak wygląda, wygląda aktywność związana właśnie ze zbieraniem zwłok. To sprawdźmy też ten wyścig. Miałem to zrobić w poprzednim odcinku, nie zrobiłem, więc teraz to ogarniemy sobie. To jest tutaj, to jest tutaj, o. Wyścigi konne, sto sztuk złota, no dawaj. Zapłacić muszę? Szybcy i rżący. Tak, muszę zapłacić. Myślałem, że tyle mogę wygrać. No dobra, na razie nie ma to źle. Chłop ma szybkiego konia. No dwóch takich słabszych, jeden taki mocniejszy jest. Oj, kurde, zepchnął mnie skurczybyk. Taka muzyczka wjechała. No co jest? Dlaczego mnie policja gania? Yeah! Chyba żart. Kogoś pewnie przejechałem tam. Dobra, przegrałem ten wyścig. Pozycja trzecia jest. dwanaście na trzydzieści dziewięć.
No, trzeci będę, cholerka. Raczej już ich nie dogonię, bo i tak na sprincie lecieli, że jak się gdzieś nie wyłożą, to raczej bez szans. Chyba że to są nielegalne wyścigi po prostu, dlatego mnie ganiają. O, tego może jeszcze trachnę. Dobra, może jednak drugi skończę. No tego pierwszego to nie, bo on tak szybko leciał, że bez szans go dogonić, ale tego może jeszcze trachnę. Jakbym teraz perfekcyjnie wszystko przejeżdżał, istnieje szansa, że go pyknę. Dobra, drugi ukończę. Ach, kurde, prawie mnie zepchnął, no. Pierwszy! Zgubił się tam ten gościu. Nice! No i dobra. Fajnie. Też się gdzieś tam zgubił. Widzieliście, tam od góry zjeżdżał. Nice. No dobra. To na dzisiejszy odcinek wystarczający chyba będzie. Mamy tutaj główny quest. A my sobie pójdziemy zapisać, zobaczymy, co nam dwie poboczne misje dały. Dwie poboczne, wyścig i w sumie taka, taka aktywność tam z tym grabarzem. Było trzynaście procent, zobaczmy, ile teraz będzie. Czy chcesz kontynuować? Tak. Pomyślnie zapisano grę i zobaczmy, ile mamy. osiemnaście. No i dobra, nie najgorzej. Także prawie dwadzieścia procent ukończenia. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. No i cześć.